W imieniu własnym i organizatorów pierwszej letniej biesiady wiejskiej Kołki dwa tysiące dwadzieścia cztery, Rady Sołeckiej, K G W oraz O S P chciałam serdecznie powitać wszystkich przybyłych. Cieszę się, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i że w dniu dzisiejszym będziemy wszyscy razem. Szczególnie pragnę powitać naszych zaproszonych gości. Również serdecznie witam przybyłych sponsorów oraz ich przedstawicieli, którzy wsparli naszą inicjatywę. Dzisiejsze spotkanie to okazja, byśmy razem spotkali się i wspólnie biesiadowali. Byśmy my, jako mieszkańcy jednej wsi, w której przebywamy większość swojego codziennego czasu, pogłębiali swoje więzi. Podczas dzisiejszej biesiady w strefie kulinarnej mamy darmową grochówkę, darmową pajdę chleba ze smalcem i ogórkiem, kiełbaski i kaszanki z grilla, hot dogi i hamburgery, ciasto, gofry, darmową watę cukrową, darmowy popcorn. Oferujemy także piwo z beczki. Loteria fantowa. Prosimy o zatrzymanie swoich wylosowanych numerków, ponieważ będzie losowanie szczęśliwych losów. Dostępny jest również sklepik. Odbędzie się licytacja tortu oraz obrazu ukazującego budynki w naszej wsi z około tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Pieniążki zebrane na dzisiejszej biesiadzie zostaną przekazane na paczki świąteczne dla dzieci i seniorów. Już niebawem zaczniemy wspólne biesiadowanie z panem Jerzym Januszewskim przy akordeonie. A zatem pierwszą letnią biesiadę wiejską Kołki dwa tysiące dwadzieścia cztery czas zacząć. Bawmy się dobrze.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. A co? Nakochała myśliweczka bardzo czarnego. Aha, bardzo czarnego. Aha, Bardzo szmarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Dałem
Do domu?
Ale go zjadła. Gdzie jest ta dziewczyna, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Na prawo, na lewo, w górę i w dół. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Jak żeś zjadła, to żeś zjadła, to mi się nie chwal. Się nie chwal. To mi się nie chwal. Jakbym ciebie w lesie spotkał, to bym cię zebrał. To bym cię zebrał. To bym cię zebrał. Gdzie jest ta ulica? Gdzie jest ta dziewczyna? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Bianka, pan wujek ma jakąś
I powtórka. Utonie.
Słuchajcie, zaczynamy, szykujemy wszyscy losy. Wyciągamy losy. dwieście dwadzieścia trzy. O! <laughs> Proszę bardzo.
Śpiewaj! No to właśnie to jest to. To jest właśnie to.